Hej ho, hej i czołem, kolejny piękny poranek, to znaczy już jest późno, bo rano czytaliśmy sobie na leżaczkach, na hamaczkach. A teraz wyruszamy na wycieczkę. Zabieram was ze sobą standardowo.
Babeczki.
Bierz talerzyk. No, to zabieramy się. Chlebek. Ja biorę ten. Parówy. Optimalki są, jak ktoś chciał. Idziemy na tą zjeżdżalnię. No chodź. Wow, wow, wow. Chwilę nagram, żeby było, że tutaj jesteśmy, ale już tam za górką nie nagrywam, bo wiem, jak będzie szybko. Mm. Lubię takie przysmażone bardzo. Szkoda, że nie jest z grilla. Taki, wiesz, ciepły jeszcze.
No.
A i tak pycha. Uwaga, uwaga, nie polecam tych spodni. Patrzcie, jak się obierają. Nie wiem, co z tym zrobić teraz, bo na wyjeździe nie mam tej szczotki takiej, która zbiera wszystkie włosia. No ale nic, wakacje, kto by się przejmował.
Co robisz? Piękne kwiatuszki. Czy to są goździki?
Kapuj.
Co? Co? Ale co widzisz? Nie. Nie snapuję. Chodź, coś się ciebie zapytam. Eee, jakaś osa lata. Czy ty wiesz, chłopaku mój drogi, jakie to są kwiatki?
No, różowe.
<laughs> Różowe.
Nie? No jak to nie różowe?
No są różowe, ale ja się pytam, jaki rodzaj?
No to widzisz, jak są różowe, to nie dyskutuj. Miałem rację.
<laughs> Zielone są. Paweł, jaki to jest rodzaj kwiatków? Nie, bo ja sama nie jestem pewna.
Jak różowe, to pewnie róża.
Podobne, podobne są do goździków, ale nie wiem, czy nie, nie są tak <laughs> różowa róża. Cudaśne.
Może to jest różaniec.
Paweł.
No może to faktycznie jest dla małych osób.
A mnie nie udźwignie?
No wiesz co, to jest plastik chyba. Ja bym to nie robił.
Nie, dobra, faktycznie nie będę siadać, bo jeszcze zepsuję.
Patrz.
To nie pobawimy się tutaj.
Natalia medytuje.
Jak się medytuje, tak?
Nie.
No jak nie tak? Tak.
Nie tak się udaje, że się medytuje.
Muszę, muszę się skupić, wyciszyć, nie myśleć o niczym.
O, to dobrze ci idzie. To takie weszło w kartku, że... Usuń się.
A tutaj po wczorajszej imprezie zostały korki po winie. Tak sobie troszeczkę, tak się troszeczkę napiliśmy.
Słuchaj, jesteś korek. No widzisz?
Trochę...
Kto by pomyślał, że takie korki sprawiają problemy na drodze?
Nie no, bo wiesz co? Ja nie wytrzymam z tymi sucharami. One na... Znaczy no, one nawet nie są śmieszne. Suchary z reguły mają nie być śmieszne.
Nie, nieprawda. Są śmieszne.
Ha! Nie są.
Suchary mają być śmieszne. Ale na inny sposób.
Dobra, to napiszcie, napiszcie jedna osoba, czy się zaśmiała z tego, chociaż jedna.
Nie, nie miałem nadziei.
Oprócz mnie, ale ja mam głupie poczucie humoru.
Miałem nadzieję, że to wytniesz.
Ej, właśnie, niedługo może będą modne dzwony. Jakbym chodziła w dzwonach, to co? Fajnie czy nie?
To by dzwoni.
Paweł przewrócił oczami. <laughs> Co?
To by dzwoniło, jakbyś chodziła w dzwonach.
No właśnie, no taka jest rozmowa. Taka jest rozmowa. Tak, uwaga.
Ta, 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 ta.
Wiedziałem, że źle to zrobiłaś.
Co dobrze zrobiłam? Jeszcze to było. Idzie kominiarz po drabinie. Fiku miku jest w kominie. Ej, patrz ile tam motylków jest. Ja idę to pokazać. Daj. One później są u nas w pokoju. Widzicie? Tu, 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 tu i tu. O, i tu, i tu. Cześć!
Co?
No, jedziemy. Pokaż najbardziej znielubianą przez ciebie fryzurę moją. To jest to. Na samuraja. Paweł bardzo jej nie lubi. Prawda?
No.
No. Paweł stoi. Gotowy. Ja w mojej pięknej fryzurze. Jedziemy. Jedziemy.
Już, już tylko tacie odpiszę.
Okej. To ja już wyciągam swój bolid. Wow. Jedziemy nad zalew, na Starą Morawę, tak się nazywa. Paweł, tu jestem. <laughs> No, więc go. Nie, czekaj, jeszcze muszę okulary. Tam jest taki piękny domek. Taki drewniany, śliczny. Patrzcie, jak fajnie dookoła. Pewnie to jest jakiś letniskowy, chyba że ktoś tu mieszka, nie wiem. Ale fajny, klimatyczny. Zajechaliśmy. Tam jest zalew, o, widzicie? No i tutaj jest ogólnie takie kąpielisko. Jakieś zabawy dla dzieci, zjeżdżalnie. Coś wam pokażę. Widzicie ten sklep? Z ubraniami. Widzicie, jak się nazywa? Tani Armani.
Muszę tam iść. <laughs>
Ale nie znaczy, że jest tani.
No ale Armani?
Bo jest tani, czyli Tania jakaś tam pracuje.
Nie, bo kolejny suchar.
Nie!
<laughs>
Naprawdę, przecież jest dwa i.
Oj, ale faktycznie. Dwa i, czyli od imienia.
Mhm.
Nie zauważyłam tego, wiesz?
<laughs>
Zlało mi się to. Ale Armani też jest przez dwa i. Wróciliśmy z rowerów. Jesteśmy w naszym ulubionym miejscu. Czyli na hamaku. Musisz jakoś to pokazać.
Mogę wstać?
No możesz, ale, ale ja wtedy... Nie no, to teraz to już to jest bez sensu, bo teraz to już dobrze to wygląda. Ojejku.
Nie, bo do góry nogami nagrywam.
A to nie ma znaczenia, bo to się i tak odwróci, ale... <laughs> Pomóż mi, a nie się śmiej. Ała. Ja chcę sobie, ja chcę sobie po prostu odpocząć w spokoju i nie mogę, bo się nie mogę ułożyć.
Teraz ja siądę.
No i teraz Paweł wsiada. No i teraz ja przejmę kamerę. Teraz pokażę wam, jak to robimy, żeby we dwójkę tu siedzieć. O, siada. <laughs> Ja lecę do środka.
Bo nie masz drugiej, jednej nogi poza.
A jedną nogę trzeba mieć poza. Dobra, no a teraz ty pokaż, jak leżysz. O, to teraz mamy wyważone, powiedzmy, bo ja jestem u góry, tam jest Paweł, tu mamy jedną <laughs> nogę z boku, druga jest tu i Paweł tak samo.
Optymalna pozycja.
No i high life. Można leżeć. Piąteczka. Często kupuje się drożej zwierzęta, które mają...
Rasowe? Nie.
Ale co mają te zwierzęta? Papierek taki, tak.
Rodowód?
Mhm. Dobra. Czas mi się skończył. Trzy zgadłam.
<laughs>
Skończyliśmy grać w szachy i trzeba zregenerować swój mózg i żołądek, więc wybieramy coś do jedzenia. Ty, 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 ty. A, nie mogę. I zastanawiamy się nad pierogami z kaczką, bo uwielbiamy pierogi. Co tu jeszcze jest? Na pewno wszystkie rzeczy są przepyszne. Zresztą wiem, bo niektóre już jadłam. Ale chyba pierogi z kaczką wygrają, nie Paweł?
Tak.
Tak. A deser zobaczymy. Bardzo ważne zdanie. Wszystkie dania przygotowujemy na świeżo, dlatego czas oczekiwania wynosi do trzydziestu pięciu minut. I mają, um, jak to się nazywa? Zaraz przeczytam. E, rekomendacje właśnie slow food. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, sobie wpiszcie w Google. Bardzo fajne, w dzisiejszych czasach rzadko spotykane, bo jednak częściej jemy fast food, a nie slow food. No a wiadomo, że tak jest zdrowiej.
Dobra, zamykam. Już wiemy, co chcemy.
Zdegustuj.
Dobra, degustuję. Przepyszne. O, jakie fajne, cierpkie trochę. Wygląda jak wejście do tajemniczego ogrodu. Otwieraj.
Aha. Chciałem, że przesunąć.
Ła. Dobra, to idziemy do góry i w prawo. <laughs> Ja już, ja już sapię, a jeszcze nie wyszliśmy na szlak. O, już mi się podoba. Zobacz.
No.
Ale fajnie. Przystanek pierwszy.
Patrz tu.
Wow.
Idziemy pod górkę?
Nie, ja chcę szlakiem.
Bobuś. <laughs>
Patrz, ja jestem przecież w konwersach.
A ja?
No ty masz już lepsze buty, ja mam konwersy. To białe w dodatku.
Ja mam białe spody.
No.
Ale jak się ludzie podpisują.
Ej, ręka mnie już boli. <laughs> Kończę.
To daj mi. Ja nagram do przodu.
No to nagraj.
Trzymaj.
Dobra. Spindram się.
Telefonem?
A myślisz, że to zły pomysł? Ej, bo tu jest stromo!
Daj mi może.
Ej, ja już nie.
Dobra, ja już nie chcę, to jest za stromo. Oddaj mi telefon.
Rzucę ci go z góry.
Nie.
To ja pójdę tam na górę.
No to daj, ja schodzę. Ale uważaj na siebie.
Ja chcę ci nagrać.
No to uważaj na siebie. Proszę.
Dobra.
Powoli.
Mówi, że już tyle starczy. Hej! Po, pokaż się za drzewa. Jeszcze trochę w lewo twoje.
To już tyle na dziś. Pamiętajcie o łapkach w górę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!